Lando wygrywa, Max minimalizuje straty, Kimi bohaterem, Oscar w rozpaczy. Zaczynamy. Cześć, to Michał Gąsiorowski, zapraszam Was na w oku padoku po pierwszym wyścigu w tym sezonie po Grand Prix Australii. Rany, ale super, że to się już zaczęło i to z przytupem, bo przyznajcie, że cały weekend był bardzo ciekawy, no a wyścig to creme de la creme ze względu na te bardzo trudne warunki. Dobra, to chyba zaczynamy w takim razie od y, McLarena. Wyglądało na to, po pierwsze, że McLaren, tak jak w Bahrajnie, jest najszybszy, to jest raz. Dwa, że Lando i Oscar dowiozą do mety dublet. Moje spostrzeżenia z tego wyścigu. Po pierwsze, weszły w życie Papaya Rules w nowym wydaniu i okazało się, że mogą się ścigać, ale jednak nie mogą się ścigać. To znaczy w zespole uznali, że Oscar i Lando mogą walczyć między sobą, ale nie w momencie, kiedy są trudne warunki na torze. Zbyt dużo by być może ryzykowali i zespół chciał doczekać do tego, aż warunki się zmienią, czyli z punktu widzenia Oscara, no to w nieskończoność <laughs> można było czekać. To jest pierwsze spostrzeżenie. Drugie takie, że Oscar dosyć szybko zbliżał się do Lando Norrisa. Może trzeba to było ustalić wcześniej, że jeśli warunki są trudne, to się nie ścigamy, albo czekacie na jakiś specjalny sygnał, żeby można się było ścigać. No i trzecie, to jest oczywiście to, co się zdarzyło w zakręcie numer dwanaście. Super pech. Ci, którzy jadą na początku, mają najtrudniej. Jechali na slickach, zaczęło padać, Max Verstappen jadący za nimi blisko dosyć, widział, co się dzieje, mógł odrobinę szybciej zareagować niż stało się to z Lando Norrisem i z Oscarem Piastrim. Lando Norris wyjechał jako pierwszy, złapał trochę żwiru, wrócił na asfalt, ale zwróćcie uwagę, że wrócił odrobinę szybciej, odrobinę wcześniej od Oscara Piastriego. Oscar Piastri nieco dłużej przejechał po trawie, później wyjechał na asfalt i dlatego wyrzuciło go na zewnętrzną część zakrętu, wpadł w trawę i wyglądało, że już się z niej nie wydostanie. Wydostał się, minimalizował straty, dojechał na dziewiątym miejscu, no ale przyznajcie, czy jest ktoś, komu serce nie pękało, jak się patrzyło na Oscara Piastriego i się pomyślało, kurczę, pierwszy Australijczyk, który miał szansę na podium w Grand Prix Australii, Daniel Ricciardo stał na chwilę, ale później został zdyskwalifikowany, Oscar Piastri był już czwarty, tutaj mógł nawet powalczyć o zwycięstwo, a tymczasem znowu ta klątwa ciąży nad, Australijczyka, nad Australijczykami i ostatecznie dojechał na dziewiątym miejscu. Żartował później, jak już emocje opadły, że <laughs> czuł się wyjeżdżając z tego trawnika, jak wtedy, kiedy przyjechał do Jeremiego Clarksona na Diddley Squat i tam musiał manewrować ciągnikiem z naczepą. Przyznać trzeba, i ja to też przyznaję, że nie wierzyłem, że on już z tej trawy wyjedzie. Wyglądało na to, że zakopał się na dobre. Udało mu się ostatecznie wyjechać jakimś nadludzkim wysiłkiem i też taką ogromną determinacją. Może te ciasteczka, które tam babcia Oscara przynosi zawsze do McLarena, go <laughs> zmobilizowały w jakiś sposób do tego. W każdym razie Wyjechał, wrócił, wykonał fenomenalny manewr na sam koniec na Lewisie Hamiltonie. Wyprzedził go no po prostu fenomenalnie. Ale to wystarczyło tylko do dziewiątego miejsca. Słuchałem później oczywiście, co mówił Oscar Piastri, kompletnie załamany, trudno mu to było wszystko wytłumaczyć. Nie da się też ukryć, że to nie był jakiś wielki błąd kierowcy, ani jednego, ani drugiego. No po prostu splot okoliczności, po prostu czasem tak bywa. Myślę, że zdołowało go też to, że Lando Norrisowi się udało, a jemu nie. Że Lando Norris odjechał już w klasyfikacji generalnej, a on już na początku sezonu będzie musiał odrabiać straty. To mogły być małe straty z drugiego miejsca, a się zrobiły zdecydowanie większe. Mnóstwo rodziny, przyjaciół, kibiców, no i już ta, ten bliski kontakt tak naprawdę, bo już niewiele zostało do mety. To wszystko spowodowało, że mógł się biedny Oscar podłamać. Lando Norris z bardzo pewnym zwycięstwem na początek tego sezonu. Zwróciliście też pewnie uwagę, że nowi sponsorzy się pojawili, że z takiego futerału Louis Vuitton wydobywał swoje trofeum. Później jeszcze miał obowiązkowe zdjęcie, że jest nowy ten pokój przed podium, który zdobi logo Moët Chandon, kolejnego sponsora, i że Tag Heuer zamiast Rolexa odmierza czas. Już mówiłem o tym, ale jeszcze może przypomnę, że koncern L V M H zapłacił sto pięćdziesiąt milionów dolarów za sezon, za tę całą promocję, a później after party z tym napojem z Żyrardowa, o którym już mówiłem, wysokoalkoholowym. Lando Norris zaczyna tak, jakby chciał, mówi, że rywale są bliżej niż się e, wszyscy spodziewają, spodziewali, ale ja mam wrażenie, że McLaren ma przewagę i też zaimponowało mi to, co Oscar i Lando zrobili w kwalifikacjach, bo pod presją na ostatnim okrążeniu wykorzystali potencjał samochodów obu i jednak czterdzieści sekundy przewagi nad Maxem to było dosyć sporo. A w Red Bullu taka troszkę sinusoida, w związku z tym, że szukają odpowiednich ustawień samochodu, wydobycia potencjału samochodu. Prowadzi się w pewnym zakresie przyjaźniej, ale wtedy jest wolny. Jak chcemy, żeby był szybki, to jest bardzo narowisty. No tak w skrócie można podsumować to, co Max Verstappen mówił w trakcie tego weekendu. Szacun dla Maxa, bo pokazał kunszt w trakcie tego trudnego wyścigu na super trudnej, mokrej nawierzchni, no ale to jest właśnie Max i potrafi zrobić coś ekstra. Liam Lawson zdecydowanie poniżej oczekiwań. Zostawmy, dajmy mu jeszcze trochę szansy. Zobaczmy, jak się będzie spisywać. Naprawdę miał bardzo trudny weekend, również związany z problemami technicznymi z samochodem. Także ja na spokojnie zaczekam. Jestem pewien, że Liam Lawson się nie podłamie tym, no jednak słabym występem na początku sezonu. A Mercedes was nie zaskoczył? Zaskoczyło mnie to, że Toto Wolff powiedział, że oni są dopiero gdzieś tam piątą siłą. No mi się wydaje, może czwartą, mi się wydaje, że jednak zdecydowanie wyżej.
George Russell, świetna jazda, nie popełniał błędów, dojechał na trzecim miejscu, dowiózł podium, robił co mógł, nie miał takiego tempa jak samochody przed nim i nawet kiedy Max Verstappen zaczynał tracić, to George Russell nie był w stanie doszlusować do niego, no ale z drugiej strony wykręcił podium, w kwalifikacjach e, też mógł zdziałać więcej, nie poprawił się na ostatnim przejeździe, ale potencjał tam w samochodzie był. Moim zdaniem Mercedes będzie się liczyć w walce o podia i o zwycięstwa w tym sezonie. Oczywiście, jeśli McLaren będzie miał słabszy dzień, bo z dobrą formą McLarena obawiam się, że trudno będzie im podskoczyć. No i Kimi Antonelli, no <laughs> naprawdę jestem zachwycony, co ten dzieciak wyprawia. Nie poszło w kwalifikacjach ze względu na uszkodzenie podłogi i tak wszyscy już zaczęli mówić, dobrze, dobrze, talent młody, ale poczekajmy. Kurczę, co to jest za kocur, co on wyprawiał w trakcie tego wyścigu. Awans ostatecznie na czwarte miejsce, dostał karę pięciu sekund za niebezpieczne wypuszczenie w alei serwisowej, przesunięty za Alexa Albona. Karę potem cofnięto i to jest dosyć ciekawa sytuacja. Mercedes skorzystał z prawa do ponownego rozpatrzenia werdyktu sędziów, powołując się na nowe dowody. Tym nowym dowodem były ujęcia z kamery z nadgłowy Kimiego Antonellego, pokazujące, że nie wpakował się w niebezpieczny sposób pod koła Nico Hülkenberga. Sędziowie to uznali, odwołali karę. O, to się dosyć rzadko w sumie zdarza. I Kimi Antonelli wrócił na czwarte miejsce. Eee, fantastycznie też wyprzedził Alexa Albona. Ten manewr, no naprawdę, e, szacuneczek dla niego, bo w tych ekstremalnych warunkach i jeszcze przy tych wszystkich przygodach, jakie spotkały wielu kierowców, w tym Fernando Alonso, pokazał, że ma cojones i radzę mu się przyglądać. Drugi najmłodszy zdobywca punktów w Formule jeden po Maxie Verstappenie. Tak jest. A trzeci jest Lance Stroll. I chyba najmłodszy zdobywca punktów w debiucie, z tego co pamiętam. Także już się jakoś Kimi Antonelli zapisał w, na kartach historii Formuły jeden. Myślę, że będzie jeszcze dużo z niego pociechy. Przenosimy się do Ferrari. Zawód, co? Pewnie liczyliście na więcej. Ja chyba też liczyłem na więcej. Pogubili się trochę. Wydaje mi się, że pogubili się z ustawieniami. Lewis Hamilton przyznał, że w mokrych warunkach on w ogóle nie wiedział, co się dzieje z tym samochodem. On tak się zupełnie inaczej zachowuje i tylu rzeczy musiał się nauczyć, że to po prostu wymaga czasu. I wydaje mi się, że ma tutaj rację. W kwalifikacjach dwie dziesiąte sekundy przegrał z Charlesem Leclerciem akceptowalnie, ale ewidentnie gdzieś tam albo inaczej się przymierzali do tego wyścigu z innymi ustawieniami, dlatego w kwalifikacjach nie poszło im tak jak wcześniej w treningach, albo w ogóle się gdzieś pogubili w ustawieniach, mają nad czym pracować. Zwracam uwagę na komunikację Lewisa Hamiltona ze swoim inżynierem wyścigowym Riccardo Adamim, który wcześniej pracował z Carlosem Sainzem i z Sebastianem Vettelem. Na razie nie wygląda to najlepiej i tam nawet mówił Lewis Hamilton przez radio: przestań mi ciągle powtarzać komunikaty. Powiedziałeś? Zrozumiałem. Nie wtrącaj się, jak jadę. Wiem, co robić z samochodem. Nie wiem, o co chodzi z K jeden. Nie, nie dotarłem jeszcze do tego, co to za tryb, magiczne rozwiązanie, które pomaga wyprzedzać, jak rozumiem. Natomiast na razie jest to zagadką. Może gdzieś się w międzyczasie pojawi, ale w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek, to tego nie wiadomo. Charles Leclerc, no też y, oczywiście liczył na więcej. Ja mam wrażenie, że Ferrari się odbuduje i mam wrażenie, że ma zdecydowanie więcej do pokazania. Bywają czasem takie weekendy, jak w zeszłym roku w Kanadzie, gdzie Ferrari kompletnie się pogubiło, bo pokpili ciśnienia w oponach i tam na torze, który teoretycznie im pasował, nie zdobyli żadnego punktu. Czasem tak bywa. Na szczęście następny wyścig jest już bardzo szybko, bo w kolejny weekend w Chinach, więc będziemy się mogli przekonać, kogo na co realnie stać. Jeśli miałbym szukać jakiegoś bohatera tego weekendu, to oprócz Kimiego Antonellego wybrałbym oczywiście Alexa Albona. Mieliśmy chyba takie przeczucie, że Williams jest niezły, że jest szybki na pojedynczym okrążeniu, ale w tempie wyścigowym, na tych oponach, w takich warunkach też poradzili sobie fenomenalnie. Czwarte miejsce, ostatecznie piąte miejsce Alexa Albona. Eee, no przeszczęśliwi wszyscy w Williamsie i ja się też cieszę, bo im kibicuję i czekałem, aż ta wielka stajnia z wielkimi tradycjami w końcu się odbuduje. Carlos Sainz rozbił samochód zaraz na początku wyścigu, analizowali to później, opowiadał o tym z dużym spokojem, że to nie jest tak, że on za mocno dodał w pewnym momencie gaz. Sprawdzili w telemetrii i jest tam coś, co odkryli, ale o czym nie może powiedzieć. No ale nie był jakoś specjalnie załamany i mam wrażenie, że ekipa Williamsa hmm, no, będzie mocna w tym sezonie. Słuchajcie, jakbyście dzisiaj mieli wybrać trzy najmocniejsze ekipy, skład kierowców, to kogo byście wybrali? Bo ja bym wybrał McLarena, oczywiście Ferrari i Williamsa. I moim zdaniem to są, biorąc pod uwagę zestaw kierowców, trzy najmocniejsze zespoły. Dajcie znać, bardzo proszę, czy widzicie to inaczej? No i też jakie są wasze wrażenia w ogóle po tym wyścigu? Co wam się podobało, co wam się nie podobało, co was zaskoczyło i na co czekacie w dalszej części tego sezonu. No to przechodzimy do kolejnych w takim razie zespołów. Aston Martin. Kto by się spodziewał? Jechali solidnie, doświadczenie zaprocentowało. Lance Stroll na szóstym miejscu, Fernando Alonso z rozbitym samochodem, poirytowany, wkurzał się na to, że zakręty zostały zbudowane w taki sposób, że żwir jest na torze i ma rację. Chyba trochę niefortunnie ten zakręt został przebudowany.
w tej sekcji tam szóstka, siódemka, dlatego że no, dużo tego żwiru było i czerwona flaga się pojawiła i wydaje mi się, że to zbyt niebezpieczne, że jednak to przesunięcie żwiru bliżej zakrętu spowodowało, że jeśli ktoś wyjedzie za szeroko, to później się robi niebezpiecznie dla innych kierowców i powinni o tym pomyśleć. Sauber na tym etapie sezonu ma więcej punktów niż Ferrari, a to za sprawą Nico Hülkenberga. No proszę, proszę, kto by się tego spodziewał? Chciałem pochwalić Saubera. Nie tylko za to, że zdobyli punkty, ale za to, że odbili się od dna, bo pokazali, że mają samochód konkurencyjny, no gdzieś tam ze środkiem stawki, powiedzmy z tymi dolnymi rejonami środka stawki, ale oni wcale nie byli tacy wolni w kwalifikacjach i naprawdę od początku weekendu pokazywali, że zrobili postęp i, i bardzo się z tego cieszę, bo wydawało się, że mamy do czynienia z ekipą, która znowu będzie szorować po dnie. W zeszłym sezonie zdobyte tylko raz punkty przed Guan Yu Zhou pod sam koniec sezonu, a tak było fatalnie. A tu proszę, zaczyna się sezon i są najwyżej klasyfikowanym zespołem z silnikiem Ferrari w, te, w tym momencie. Nieźle co. Jeżeli chodzi o Gabriela Bortoleto, tam coś dziwnego stało się z tym samochodem, kiedy rozbił się Brazylijczyk. Wydaje mi się, że to też jest bardzo dobry debiutant. Natomiast no widać w takich ujęciach, kiedy samochód się obraca jeszcze przed uderzeniem w bandę, że tam pękło zawieszenie, tylne zawieszenie w, w samochodzie Saubera, więc wydaje mi się, że tam się coś dziwnego mogło jeszcze zadziać. Jeżeli chodzi o debiutantów, tylko dwóch dojechało do mety, już o tym powiedziałem. W Haasie pokpili trochę e, strategię. W Williamsie, nie wiem czy wiecie, ale to Carlos Sainz namawiał na to, żeby w odpowiednim momencie ściągnąć Alexa Albona. Alex Albon bardzo mu za to potem dziękował, e, dlatego że to był bardzo dobry <laughs> moment, a Carlos Sainz wiedział, czuł, co się dzieje na torze i wiedział, w którym momencie zjechać. Coś, czego zabrakło w Ferrari. No i Ferrari się pogubili zupełnie, nie dość, że z ustawieniami samochodu, to ze strategią wszystko poszło właściwie tam nie tak. No ale co to wszystko znaczy przy tym, co przeżył biedny Isack Hadjar? Rozbić się w takim momencie. Starałem to sobie wyobrazić. Nie wiem, to jest trochę tak, jakbyście mieli serię koncertów, wchodzicie na pierwszy ważny koncert, potykacie się, zahaczacie o kabel, nie wiem, wybijacie sobie ząb albo łamiecie rękę, nie jesteście w stanie zaśpiewać na tym pierwszym koncercie, a wszyscy czekają i właściwie wszystko runęło. Biedny, zapłakany Isack Hadjar. Fantastyczne zachowanie taty Lewisa Hamiltona. Hadjar wcześniej wrzucił zdjęcie z Lewisem, bo zawsze no, miał wielki szacunek, cały czas ma do Lewisa Hamiltona i super zachowanie taty Lewisa, który wyszedł, pocieszył biednego Isacka Hadjara. Hadjar doszedł już do siebie, nawet wypowiedział się w social mediach i oczywiście do kamer się wypowiadał.
No ale możemy sobie wyobrazić, jak biedak był zdruzgotany potem, jak rozbił się jeszcze zanim zaczął się wyścig, zanim zobaczył czerwone światła tak naprawdę. Bezlitosny Helmut Marko, że to jest zawstydzające popełnić taki błąd. Christian Horner trochę wziął w opiekę no, Isacka Hadjara i powiedział, że spokojnie, że był szybki przez cały weekend, że to były trudne warunki. Niektórzy z tych młodych kierowców pierwszy raz jechali na przejściowych oponach. One są trudne w prowadzeniu. Widziałem paradę kierowców, nie wiem czy oglądaliście, Alex Albon powiedział, współczuję tym wszystkim debiutantom, bo oni jeszcze nie wiedzą, z czym będą mieli do czynienia. Pewnie takiemu Hadjarowi lżej na sercu, jak sobie zobaczył, że rozbili się też Carlos Sainz czy Fernando Alonso, no ale No ale to jest bolesne. Na całe szczęście kolejny wyścig już niedługo, więc będzie miał szansę się odbudować. Cały weekend w Australii bardzo interesujący. W sumie nie do końca wiemy, jaki jest jeszcze podział sił, chociaż mam wrażenie, że McLaren jest gdzieś na prowadzeniu, natomiast co za jego plecami, to jeszcze chwilę poczekajmy. Zmieniały się warunki z piątku na sobotę, z soboty na niedzielę, w niedzielę. No wiadomo, ten wyścig naprawdę ekstremalny, wystarczyło popełnić minimalny błąd, albo nawet nie tyle błąd, co czasami nie wyczuć, jak zmieniają się warunki. A one się zmieniały. Kiedy zaczynało padać, przestawało padać, kiedy gdzieś pojawiło się więcej żwiru albo jakiegoś brudu naniesionego przez innych kierowców. No ale prawda jest taka, że australijska klątwa w Melbourne trwa i dotknęła tym razem Oscara Piastriego. Słuchajcie, nie ma za dużo czasu na pozbieranie się. Czeka nas kolejny weekend, znowu w nocnych godzinach. W ogóle trzy takie weekendy przed nami, bo Australia, Chiny, potem tydzień przerwy i Japonia, więc trzy, w trzy weekendy w ciągu czterech tygodni trzeba będzie wstawać w nocy, ale mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać, jakie wrażenia, jakie wrażenia z powrotu do Eleven Sports. Wydaje mi się, że udało się zrobić dużo fajnych, dynamicznych wejść. Marcin Budkowski, obecny też na miejscu w Australii, dołożył swoje supercelne spostrzeżenia Marcina i e, dużo się działo po prostu w trakcie tego weekendu. Wydaje mi się, że to wszystko na plus, ale oczywiście czekam na Wasze opinie. Będzie mi miło, jeśli napiszecie, co sądzicie o tym wszystkim, co działo się w Australii, jakie są Wasze przewidywania, jakie są trzy najmocniejsze zespoły pod kątem zestawienia kierowców, czyli dwójki kierowców. Czy macie jakieś inne opinie? No i który debiutant zrobił na Was największe wrażenie? Powiedziałem już, że Kimi Antonelli, a oprócz Kimiego Antonellego, kogo byście wymienili? O, to już będzie trochę trudniej. Gdyby nie ten wypadek na początku, to pewnie powiedziałbym o Hadjarze, bo naprawdę super pojechał w kwalifikacjach. No a tak się stało, jak się stało. Dodam jeszcze, że Yuki Tsunoda niepocieszony, że znalazł się poza punktami, chociaż na spore punkty liczył w trakcie tego wyścigu. Dzięki za to spotkanie, trzymajcie się. Miłego weekendu, chciałem powiedzieć, miłego tygodnia oczywiście. Słyszymy się i widzimy w kolejny czwartek i zaraz potem będzie Grand Prix Chin. Jeśli macie jakieś oczekiwania, pytania, czekam w komentarzach.